Siema, witam was w kolejnym odcinku z tej strony oczywiście r4fon. Dzisiaj będziemy sobie robili przemyślaną walkę na KeyDrop. Pamiętajcie oczywiście o kodziku r4fon, wpisujecie go sobie tutaj, dostajecie znak do wpłaty 10% więcej oraz oczywiście 2,50 na start. Pamiętajcie też o konkursie, wystarczy wpłacić 7 zł, wejść w linku w opisie i sobie tutaj kliknąć, moi drodzy, dołącz tutaj. Po wpłacie 7 zł i tak sobie wbijacie do konkursiku. Dzisiaj robimy sobie przemyślaną walkę na KeyDrop na samym starcie, tak myślę, kurczę sobie. Tak myślałem, żeby coś popróbować z Pierce'ami i z Parkerami. Więc myślę, że jeden Skyline, jedna Supra, jeden Pierce, jeden Parker, no to jest 1500 zł, no to jest bardzo dużo, nie oszukujmy się, trochę mnie to boli, że ja to będę robił, to chociaż może zróbmy sobie trochę dłuższą walkę na samym start, zrobię sobie tutaj może na samym starcie parę skrzynek Brian, parę skrzynek Vince, parę skrzynek Toretto, tak może po dwie, tak może po, albo w ogóle bez tego, tak może dwa Toretto, tak może dwa Skyline, dwa Supry, Pierce i Parker, 2000 zł, 2075 zł i 0 groszy, tak? No powiem wam tak, kusi. Kusi to zrobić, ja to zrobię. Ja to zrobię, skolejemy sobie do tego bota, myślę, że niech to będzie bot Lilo. Chciałem jakiegoś bota wybrać, ale mi się nie udało. Lecimy sobie w każdym razie, na samym starcie to nam tutaj oddaję kurczę lipnie, bo 20 zł do 45, więc nie fajny start, lecimy sobie dalej tutaj. Drugi Toretto nam oddaje Save it Offa. Kiss Love, no dobra, może być, lecimy sobie dalej. Skyline, Skyline, Skyline tutaj oddaję MK Nonor za 30 zł, on dostaje 23,70, więc może być, lecimy sobie dalej. Skyline nam teraz oddaje, moi drodzy, mu oddaje 200 zł w MK Factory New, kurczę, wiedziałem, że to jest Factory New, tak szczerze, już widziałem to po flocie. Znaczy po wyglądzie skina, Baskill za 8, za 56 dostaje 60, może być, znaczy jest fatalnie. Ostatnia Supra, może jakaś kostka, okej, 500 zł, 576 Golden Coil Desert Eagle, więc bardzo fajnie to nam poleciało, okej, tutaj nam fajnie poleciało. Okej, Nightwish za 80 zł, dobra, chyba to walkę wygramy, ale to nie będzie profit, nie? Chyba tą walkę wygramy, ale to nie będzie profit, widzowie, to nie jest profit, bo to jest, moi drodzy, z 2000 1600. Czyli trzeba tutaj polepszać trochę sobie, zróbmy sobie w takim razie tutaj, moi drodzy, razy dwa na takiego kałacha Black Laminate na prawo i tam to elegancko wchodzi, więc dobra, pierwszy upgrade nam tutaj wsiadł, więc bardzo, ale to bardzo fajnie, że on tutaj wszedł. Lecimy sobie dalej. Zróbmy sobie teraz tutaj, moi drodzy, trzy skinki na AWP Nonor na lewo. Zróbmy sobie tutaj, moi drodzy, dajmy sobie tutaj lewą stronę. Może nam to też akurat wejdzie, proszę, stój, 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 nie leć dalej, nie chcesz lecieć dalej.
No i nie poleciał dalej, bardzo fajnie, że nie poleciał dalej, zróbmy sobie tutaj, moi drodzy, dalej coś, próbuję sobie tutaj dalej, moi drodzy, coś zrobię sobie tutaj MK Baskin, MK Emperor, MK Nightmare i KH Nightwish. Na razy 5, albo dwa skinki na razy 5, na Knife, tutaj Safari Mesh na prawo, zróbmy sobie tutaj, moi drodzy, Silicon Modem tak samo, no to, moi drodzy, elegancko wchodzi, dobra. Upgrader dzisiaj oddaje jak szalony, więc to mi się bardzo podoba, to mi się bardzo podoba, że się odbijamy, to już w skinkach 1000 ile? 2000 zł, czyli już jest profit z walki. Dobra, czyli mogę to sprzedać i już wiem, że jestem na plusie z walki, że się odrobiłem, więc bardzo fajnie. Upgrader dzisiaj, powiem wam, pięknie, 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 ale to jeszcze raz pięknie oddał, więc bardzo, ale to bardzo oczywiście co? Pięknie. Więc fajnie, dobra. Teraz możemy sobie zrobić jeszcze jakąś jedną walkę. Myślę sobie tak. Skyline, Supra, Pierce, Parker, Dodge. No to jest 2750 zł za walkę, to są to wszystkie najnowsze skrzynki eventowe. To powiem wam tak, ta walka będzie droga, no ale trzeba zrobić, nie? Trzeba zaryzykować tutaj. Okej, z Złotym Grobiem sobie taką walkę zrobimy, zobaczymy, co taką walkę wygramy oczywiście, jestem bardzo ciekawy, więc lecimy sobie Skyline tutaj oddaję, moi drodzy. Okej, to nie jest najlepszy start, mogę być gorzej, mogę być lepiej, więc dobra, taki początek, taki cel, lecimy sobie dalej. Supra, proszę coś lepszego. Emperor za 67 zł, no Supra też się nie popisała, teraz Pierce. Pierce jest bardzo kluczową skrzynką w tej walce, która może oddać coś fajnego i oddaje coś fajnego botowi, bo oddaje 1000 zł. Botowi oddaje 950 zł, więc liczymy, że Park nam coś fajnego sypnie. I w tym momencie przegrałem walkę. Patrzcie, walkę za 2750 zł, a oddała ponad 9250, więc naprawdę oddała fenomenalnie. Zróbmy sobie może tutaj jakąś... Wymienię sobie punkty eventowe na zdrapki, w sumie podrapmy sobie zdrapki może tutaj. Car stickers, podrapmy sobie te zdrapki po kolei, pyk, pyk. A jeszcze poziom odblokowałem następnego, co jest? Może F5 sobie walnę. Ok, odblokowałem już tutaj wszystkie poziomy. Poziom odblokowany. No i tu też odblokowałem. Czyli to sobie teraz podrobiłem to za 30 tysięcy. 75 zł, 60 zł, tutaj nam poleci 7, ok, tutaj bardzo fajnie. I tutaj 77, może być, może być, dobra, to sobie pójdziemy na wiaderka, zróbmy sobie może z tego wszystkiego jakieś razy półtora na spokojnie. Na takie hard dropsy. Na razy półtora i nam one elegancko wchodzą. Czyli dobra, trochę się odbiliśmy na KeyDropie. No dobra, dzisiaj trochę film wyszedł średnio, przegraliśmy tą walkę za 2750 zł, ale nie przegraliśmy wszystkiego, co jest najważniejsze. Więc ja wam oczywiście za oglądanie, moi drodzy, serdecznie, ale to bardzo serdecznie dziękuję. Pamiętajcie o kodzie r4fon o konkursie, a my co, widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale. Trzymajcie się cieplutko i gorąco. No i co, ja was żegnam jeszcze raz, trzymajcie się cieplutko, no i co, pa pa.